Dzień dobry! Dzisiaj opowiem Państwu, co to jest synchronizacja. Jak synchronizować ze sobą różne wydarzenia, które odbywają się w różnych miejscach. Jak skoordynować procesy zachodzące równolegle i wreszcie w jaki sposób nastawić zegarek. W XIX wieku fizycy stwierdzają, że czas w różnych układach odniesienia płynie inaczej, negując tym samym założenia Newtona i Galileusza oraz przedstawiając szereg teorii, że upływ czasu jest zależny od miejsca. Jak więc synchronizować ze sobą różne wydarzenia? W 1900 roku matematyk Poincaré proponuje takie rozwiązanie. Dwóch obserwatorów, którzy poruszają się w eterze, może synchronizować swoje zegary za pomocą sygnałów optycznych. Nie muszą oni wiedzieć, czy się poruszają, ani z jaką prędkością. Wysyłają oni światło, które odbija się po drugiej stronie od lustra i mierzą czas, w jakim sygnał do nich wróci. Następnie krzyżują swoje obserwacje, aby sprawdzić czas obliczony po drugiej stronie. Wartość podstawiają do odpowiedniego wzoru i otrzymują czas lokalny. Metoda ta była używana w XIX i na początku XX wieku telegrafistów oraz zawiadowców stacji kolejowych do ustawienia czasu zegara na dworcu, by pociąg mógł wyruszyć ze stacji punktualnie. Einstein proponuje nieco inną metodę synchronizacji zegarów, również opartą na wymianie sygnałów świetlnych, zakładając stałą wartość prędkości światła. Synchronizacja zegarów Einsteina pełni fundamentalną rolę w szczególnej teorii względności. Była ona używana między innymi w nawigacji morskiej do ustalania czasu i położenia okrętów. Obecnie do ustalania czasu i położenia używamy systemu GPS, odbierając sygnał z satelit krążących na orbicie wokół Ziemi. Odbiornik sygnału GPS, na przykład znajdujący się w telefonie komórkowym, odbiera sygnały z kilku satelit, na podstawie których oblicza swoje położenie. Synchronizacja czasu w tych satelitach opiera się na metodzie synchronizacji podanej przez Einsteina. Natomiast w internecie czas sygnału wysłanego od jednego do drugiego komputera nie przebiega z prędkością światła, gdyż spowalniany jest przez możliwości sprzętowe i architekturę sieci, m.in. czas reakcji serwerów pośrednich. Jak więc ustawić czas komputera w internecie, gdzie czas sygnału nie jest gwarantowany? Pod koniec lat 70. na Uniwersytecie w Delaware dla potrzeb wojskowych i agencji NASA opracowano metodę ustawienia czasu opartą o algorytm analizy statystycznej, umożliwiającą obliczenie czasu wypadkowego pochodzącego z wielu źródeł z uwzględnieniem asymetrii łączy telekomunikacyjnych transportu danych protokołu TCP/IP. Wzorcowy czas UTC może pochodzić bezpośrednio z zegarów atomowych lub pośrednio z tzw. serwerów czasu. Metoda ta, nazwana w latach 90. protokołem NTP, jest dziś powszechnie używana w synchronizacji czasu komputerów w internecie. Przejdźmy do programowania. Programy komputerowe mogą składać się z wielu procesów wykonujących dany kod. Mogą one działać równocześnie, używać tej samej pamięci i wymieniać się ze sobą informacjami. Jak wiadomo, w cyfrowym świecie czas działania programu jest zwykle nieznany, a osiągnięcie czasu rzeczywistego bywa niemożliwe. Jak więc synchronizować ze sobą równocześnie działające programy? Model skrzyżowania ulicznego pokazuje jeden z problemów synchronizacji osób i samochodów, w którym każdy ma własny cel przeprawienia się przez skrzyżowanie. Problem ten, jak wiemy, jest rozwiązany przez wprowadzenie sygnalizacji świetlnej, która naprzemiennie zezwala na przejście lub zatrzymuje przed przejściem. Nie jest to jednak najlepsze rozwiązanie. Czasem czekamy na czerwonym zbyt długo, gdy nic nie jedzie, bądź też światło zmienia się w nieodpowiednim momencie. Do tego średni czas straty zużyty na oczekiwanie do przejścia jest zbyt duży. Jak więc temu zaradzić? Pierwsze próby formalizowania problemów współbieżności w programowaniu podjął holenderski matematyk Edsger Dijkstra w latach 70. XX wieku. Dał on przykłady problemów teoretycznych, takich jak problem pięciu filozofów siedzących przy okrągłym stole i używających wspólnych widelców. Też problem czytelni. Problem czytelni wygląda tak. Załóżmy, że dany jest pewien pokój, w którym znajduje się jedna książka. Osoby korzystające z czytelni dzielimy na czytelników i pisarzy. Pisarze mogą pisać, dopisywać i zmieniać treść tej książce, a czytelnicy mogą jedynie przeczytać, co jest w niej w danym momencie napisane.
Przy czym w jednym czasie w pokoju może znajdować się tylko jeden pisarz lub dowolna ilość czytelników. W jaki sposób synchronizować ich działania, aby pisarze mogli pisać, a czytelnicy mogli czytać? Programowanie współbieżne i rozproszone jest dziedziną, która zajmuje się tymi problemami i daje nam konkretne odpowiedzi. Stosowane dzisiaj mechanizmy synchronizacji procesów współbieżnych to semafory, muteksy, sekcje krytyczne, kolejki oczekiwania, RW-locki, spinlocki i tym podobne. Czasem w sposób jawny jako element języka, a czasem jako odrębne funkcje. Obecnie każdy główny język programowania zawiera elementy programowania współbieżnego. Realizowane są one zarówno przez kompilator danego języka, jak i funkcje systemowe oferowane przez dany system operacyjny, w którym ten program jest uruchamiany. System operacyjny natomiast implementuje udostępniane metody, używając instrukcji sprzętowych maszyny, na których jest uruchamiany. W zależności od architektury sprzętowej, systemu operacyjnego, użytego kompilatora i języka programowania, ta ścieżka realizacji synchronizacji będzie się różnić. Dzisiejsze procesory, które są w powszechnym użyciu, zarówno w komputerach, jak i w telefonach, posiadają kilka wewnętrznych rdzeni, dzięki czemu możliwe jest równoczesne wykonywanie różnych procesów oraz zapewniają one synchronizację ich równoczesnego działania. Inaczej wygląda też dzisiaj algorytmika, ponieważ posiadając mechanizmy programowania współbieżnego, możliwa jest implementacja algorytmów, przykład sortowania danej struktury danych przy użyciu kilku równocześnie działających procesów.
T minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start.
W 1965 roku Margaret Hamilton została poproszona przez Agencję Kosmiczną NASA o pisanie oprogramowania komputerów zainstalowanych w statkach kosmicznych programu Apollo 11. Kod do programu miał realizować sterowanie, nawigację, sprawdzanie stanu urządzeń pojazdu kosmicznego. Komputer zainstalowany na pokładzie wykonywał tylko proste polecenia, cała odpowiedzialność spadła na oprogramowanie. Margaret Hamilton podjęła się tego zadania, mając wówczas dzisiejszej wiedzy na temat programowania, nie znając problemów współbieżności. Stała się więc pierwszą osobą, która musiała się z nimi zmierzyć. Na około 3 minuty przed dotarciem lądownika do powierzchni Księżyca komputer zaczął wysyłać sygnały, że został przeciążony ilością uruchomionych operacji i nie jest w stanie ich wszystkich wykonać. Wszyscy w NASA byli przekonani, że to koniec. Astronauci albo rozbiją się o Księżyc, albo zginą w kosmosie.
Wtedy wydarza się coś nieoczekiwanego. Oprogramowanie samo odrzuciło część operacji do wykonania i zostawiło jedynie obliczenia konieczne do wylądowania. Nikt nie wiedział, że oprogramowanie zaprojektowane przez Margaret potrafi również coś takiego. Jest ona cichym bohaterem tego, że człowiek stanął na Księżycu. Dziękuję za uwagę.
Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed.